Mamy zadanie, że mamy sobie taką funkcję i mamy punkt P, który należy do wykresu tej funkcji i musimy wyznaczyć po pierwsze x0, a po drugie równanie stycznej do wykresu tej funkcji w punkcie P. Co na początku robimy? Na początku wyznaczymy sobie x0. W jaki sposób? No, każdy punkt ma dwie współrzędne. Pierwsza jest x-owa, druga jest y-owa, a ponieważ ten punkt należy do tego wykresu, to po prostu za x zostawiam x, ale zamiast f od x wstawiam trójkę. Czyli dostanę, że 3 równa się kreska ułamkowa. Na dole mamy x kwadrat plus 2x plus 8, natomiast na górze będziemy mieć 3x kwadrat minus 2x. Pomnóżmy sobie to przez x kwadrat plus 2x plus 8 i otrzymujemy 3 razy x kwadrat to jest 3x kwadrat, 3 razy 2x to jest 6x, 3 razy 8 to jest 24, równa się 3x kwadrat minus 2x. To się pięknie kasuje. 2x przeniosę na lewą stronę, czyli mam 8x, 24 na prawo, czyli mam minus 24. I jeżeli podzielimy to przez 8, to wyjdzie, że x równa się minus 3, czyli ten nasz punkt ma współrzędne minus 3 i 3. Żeby policzyć sobie równanie stycznej, na pewno będę potrzebował pochodną mojej funkcji. Jest to pochodna ilorazu, czyli w liczniku mamy 3x kwadrat minus 2x i w mianowniku właśnie mamy drugą funkcję x kwadrat plus 2x plus 8, dlatego będziemy korzystać z tego wzoru, że pochodna takiego ilorazu dwóch funkcji to jest pochodna z licznika razy mianownik minus licznik razy pochodna mianownika przez kwadrat mianownika, przy czym pamiętajmy, że pochodna ze stałej to jest 0, a z x do potęgi n to jest n razy x do potęgi o 1 niższej. To znaczy, że nasze f' od x jest równe kreska ułamkowa. No i teraz tak, pochodna z licznika, pochodna z 3x kwadrat to jest 6x, pochodna z minus 2x to jest minus 2. Mnożymy to przez mianownik, czyli przez x kwadrat plus 2x plus 8 minus licznik, czyli 3x kwadrat minus 2x razy pochodna z mianownika, czyli pochodna z x kwadrat to są 2x i pochodna z 2x to jest 2, a ze stałej jest 0, przez kwadrat mianownika, czyli będzie kwadrat plus 2x plus 8 do kwadratu. W takim razie f' od x jest równe, kreska ułamkowa, w mianowniku sobie przepiszemy x kwadrat plus 2x plus 8 do kwadratu, a w liczniku po prostu sobie wymnożymy to wszystko, czyli 6x razy x kwadrat to jest 6x do potęgi trzeciej, 6x razy 2x to jest 12x kwadrat, 6x razy 8 to jest 48x. Minus 2 razy x kwadrat to jest minus 2x kwadrat, minus 2 razy 2x to jest minus 4x i minus 2 razy 8 to jest minus 16. I teraz tu jest minus, więc pamiętajmy, że jak to będziemy wymnażać, to będziemy też zmieniać znaki.
Czyli 3x kwadrat razy 2x to jest 6x do trzeciej, ale z minusem będzie minus 6x do trzeciej. 3x kwadrat razy 2 to jest 6x kwadrat, ale z minusem będzie minus 6x kwadrat. Minus 2x razy 2x to jest minus 4x kwadrat, ale z minusem to będzie plus 4x kwadrat i minus 2x razy 2 to jest minus 4x i z minusem będzie plus 4x. Możemy zauważyć, że na pewno 6x do trzeciej i tutaj 6x do trzeciej się skróci. No i teraz zastanówmy się, co my tu mamy w liczniku. Mianownik sobie przepisuję, czyli mamy x kwadrat plus 2x plus 8 do kwadratu, a tu mamy tak. 12x kwadrat minus 2x kwadrat to jest 10x kwadrat, minus 6x kwadrat to jest 4x kwadrat plus 4x kwadrat to jest 8x kwadrat, tak? 10, 4, ok. To teraz liczby, w sensie x, 48 minus 4 to jest 44. Aha, to się skróci, to już widzę. Czyli zostało 48x. I wyrazy wolne, które tutaj mamy, to tu mamy minus 16. Tak, a resztę to widzę, że już wykorzystałem. Dobrze, pochodną mamy policzoną. Zrobiłem sobie troszkę miejsca, bo teraz chcę już wyznaczać równanie tej naszej stycznej. Równanie stycznej to jest a x minus x0 dodać f od x0. x0 mamy, bo to jest nasze minus 3, natomiast f od x0 też mamy, bo to jest nasza trójka. To, czego nie mamy, to naszego a. Ale właśnie po to liczyliśmy sobie pochodną, ponieważ a, czyli ten współczynnik kierunkowy, to jest, bierzemy pochodną i podstawiamy nasze x0. Dlatego skoro mamy tą pochodną, to możemy napisać sobie, że a to jest f' od x to jest minus 3. No i to będzie równe. Minus 3 do kwadratu to jest 9 razy 8 to jest 72. 48 razy minus 3 to jest minus 144 i tu jeszcze będzie minus 16. A na dole mamy tak. Minus 3 do kwadratu to jest 9, 2 razy minus 3 to jest 6 na minusie i jeszcze plus 8 i to ma być podniesione do kwadratu. Czyli to nasze a jest równe. 72 minus 144 to jest minus 72 plus 16, 88. Minus 88, a na dole mamy 9 minus 6 to jest 3. Plus 8 to jest 11 do kwadratu. Ja sobie zapiszę tak, 11 razy 11, no bo ta 11 i to 88 pięknie mi się skróci, więc wyjdzie mi minus 8 jedenastych, czyli równanie mojej stycznej to jest y równa się minus 8 jedenastych w nawiasie x minus x0 to jest minus 3, więc wrzucamy plus 3 i dodać f od x0, czyli po prostu trójkę.
Czyli y jest równy minus 8 jedenastych x, minus 8 jedenastych razy 3 to jest minus 24 jedenaste. Natomiast trójkę tutaj możemy sobie zamienić, że to jest 33 jedenaste, czyli ostatecznie y to jest minus 8 jedenastych x plus 2, minus 24 plus 3, 33 to będzie 9? 9. Dobrze. 9 jedenastych. I to kończy nasze zadanie.